W dzisiejszym materiale.
Jest plomba, tu go trochę pies pogryzł. O panie, trzeba będzie regenerować. A może ją przelecę polerką, to wam pokażę, jak wyszło.
Dlaczego ja dostałem kieliszki?
Nie chcę tej kopii czytać.
Nie za bardzo, nie?
Cześć, dzisiaj będziemy mieć wszystko z Vinted. Jedną konsolkę, jedno pudło, sporo gierek, pady i tak dalej. Będziemy testować pod koniec. Zacznijmy sobie może od czegoś największego, czyli kolekcjonerkę Assassin's Creed Shadows na PS5. Ciężko mi to w kadrze zmieścić, ale tutaj jest multikulti, czyli jest angielski, tylko że to jest sam karton.
Chory człowiek, tak? Chory człowiek.
<laughs> Dobra, kupiłem to za 39 zł, nie wiem, co mnie podkusiło, ale karton w ładnym stanie. Jak będę gdzieś miał miejsce na hali, to go wrzucę. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Mam zestaw gier z padem, za 53 zł mnie to wyszło chyba ze Szwecji. I mamy tak, padzika do 360, jest plomba, tu go trochę pies pogryzł, ale moim zdaniem w takich pieniądzach coś tu goni. Pewnie któryś z plastików. Zobaczymy, czy sprawny. Ciekawe, czy się uruchomi. Będziemy go testować z konsolą później. Uruchamia się. Dobra. To tyle. Padzik jaki jest, taki wszyscy widzą. Mamy tak, Indiana Jonesa, Lego, nordyckie klimaty. O, ale w środku jest Sonic. Dziwna sprawa. W całkiem niezłym stanie. Ciekawe, czy będą jakieś puste pudełko od Sonika. Fajne Adventures. Tu też jakieś nordyckie klimaty, ale w ładnym stanie. GTA 4. Jest Angliczek. O, jest mapa. Nawet całkiem, całkiem. Instrukcja też jest. A gra? O panie, trzeba będzie regenerować. A może ją przelecę polerką, to wam pokażę, jak wyszło. To na bok. Mamy Need for Speeda Shifta. Tu już jest lepiej niż GTA. Jest Skandynawo-Angliczek. Forza trójeczka. No te płyty trochę widziały. Ta jest brudna. Ale jakiejś wielkiej tragedii nie ma. NHL to nie moje klimaty. FIFA też jakiś zapychacz, nawet nie patrzę. I Pro Street. Sam pad kosztował tyle co. Gry wpadły za darmo, więc nie będę płakał. Tu też się trzeba będzie przyłożyć. I co? Mamy instrukcję, mamy. Dobra, to lecimy dalej. Teraz konsolka. Mamy dwie gierki. Jeszcze jedną piracką, więc prawdopodobnie będzie miała LTE. Mamy Dirta trójkę, tutaj dostał strzała, pewnie w transporcie, szkoda, ale Niemiec.
Ale do ceksa pójdzie, jak go tam trochę podpicuję. I siwka.
Ni chuja warta.
Dirt w jakim stanie jest? TF. No jest igła. Także chociaż tyle dobrze. I zobaczcie, to będziecie mieli.
No, da się wysłać uczciwie? Dlaczego ja dostałem kieliszki? To na zdrówko dla was? <laughs> Ale jaja.
Także dostałem od braci z Węgier parę kielichów chyba na zdrowie. Może ktoś tam ogląda, także pozdrawiam. Dwa pady. Oryginalne, białe. Będziemy je testować. Tutaj niegrzebane jeszcze, bo plomby są nieruszone. Sprężynki są nieskorodowane, powinny śmigać, zobaczymy. W miarę spoko chodzą. Wiadomo, gałki do wymiany, ale jak się to odpicuje, to będzie fajnie wyglądać. No i do tego było kablowanie. Zasilacz od Jasperka, więc zapewne to jest Jasper. Także można sobie zobaczyć data produkcji 2009. Także raczej to będzie Jasper. Nie spodziewałbym się czegoś innego, tak samo tutaj napięcie i natężenie o tym świadczy. Nie mamy dysku. Grzebany był.
No to ja robiłem.
Ale zobaczcie, klapeczki wszystkie chodzą. Także zobaczymy, w jakim to jest stanie. Nie wygląda źle. I za ten zestawik dałem 147 już z wysyłką, więc wydaje mi się, że całkiem spoko cena za Jaspera. No i lecimy z resztą tematu. Z grubej rury od razu. Polowałem długi czas na trylogię Killzona na PS3. Jest Angliczek, to jest chyba w wersji amerykańskiej, chociaż nie mam pewności. Tu chyba powinna być jakaś instrukcja jeszcze, ale jej nie ma. Jej nie było. Nie zależało mi zbytnio na niej, wystarczy mi pudło. Płytki mamy w bardzo fajnym stanie, bo to sobie już sprawdzałem. I to mi wpadło za 100 chyba 80 parę złotych. Także jest igiełka jedna i druga. Wyląduje na półce, już mam prawie wszystkie trylogie. Następnie mamy GTA Vice City Stories. To wpadło za 70 chyba złotych. Nie, 60, przepraszam, z wysyłką, ale tu się okazało, że jest, kurczę, platynka w środku. Troszkę porysowana, ale instrukcja jest po angielsku, w ładnym stanie. Może sobie podmienię z innego pudła, ale i tak więcej mi się wydaje warta, niż dałem. Tu mamy rzadką gierkę. Pierwszy raz w ogóle no to trafiłem na 360 o jakichś stworkach. Tu już widać jakiś chyba platformer. Playthrough Action Film. Jakaś akcja, tak? Co tu mamy? Popatrzcie, wspiera Full HD. Zobaczmy. O, ładna, ładna instrukcja. Sama płyta.
Też bardzo ładna. To pójdzie do kolekcji, bo tego nie miałem. Za to dałem, kurczę, 25 zł z wysyłką, bo była darmowa wysyłka. Także w takim stanie wydaje mi się, że ciekawa znajdźka. Napiszcie, czy ktoś grał w tą grę, bo dosyć rzadka jest. Mamy Space Marina. Ten wpadł za 38 po polsku. Poszły te gry strasznie w dół. Jak była premiera dwójki, to wywindowała cenę ponad stówę, a teraz już widziałem 50-60 zł nawet. Ale tutaj mamy ten dodatek, polska wersja. Wydaje mi się, że za niecałe 4 dyki to bardzo dobry deal. Mamy dwie giereczki na Xboxa klasycznego w wersji Classic, Best Of. I to wpadło, kurczę, tylko za 59 zł, więc całkiem spoko cena. Mamy Crasha, oczywiście Anglik. Paluchy są, jakieś drobne rysy. I mamy Hit and Runa, Simpsonów. Podobny stan, także całkiem spoko jak za takie pieniądze. Lubię gierki na Xboxa klasycznego, fajne te pudła takie twarde. Mamy padzika od jednego z widzów, pozdrawiam. Już kupowałem od niego parę rzeczy. Akurat widziałem, że wrzucił pada do Nintendo 64 w pudełku, sobie myślę, kurde, nie mogę przegapić takiej okazji. Nie mam w ogóle jeszcze pudełkowego pada do 64, a konsolę mam chyba ze dwie. Także sobie myślę, czemu nie? O, zobaczcie, są papiery od Nintendo. Proszę. Jeszcze jakaś instrukcja do Diddy Konga. Widzicie? Do padzika. Fajna sprawa. Tutaj wkładka, przewód. No nie mam go na razie jak przetestować, ale pad jest w ładnym stanie. Tutaj jakaś rysa. Analog chodzi spoko. A, zapomniałem, za pada dałem 150 zł z wysyłką. Także też wydaje mi się, że spoko. Na koniec mamy jeszcze, oczywiście przed testami, zestaw 5 gierek za 50 zł. Z wysyłką już. Harry Potter, jest Angliczek, tu jakaś cena ponaklejana. Pudło się trzyma, instrukcja jest dosyć gruba, wam powiem. Jest na początku Anglik. Płytka spoko. Mamy Angry Birds Star Warsy, też Anglik. Ciekawe, czy taka jest mała tylko ta instrukcja. Też spoko. Crysis 2, strasznie styrana.
Bagno.
No ale to
Through the emergency access tunnel. Meet me at the other end.
wziąłem jako zapychacz. Pudło jakieś narucham. Dirt, to już jest coś ciekawszego. Jest instrukcja. Sama gra. No, trzeba ją będzie liznąć polereczką i Hawks 2. No za 5 dyszek wydaje mi się, że ciekawy zestaw. Już jest lepiej. Dobra, no to przechodzimy teraz na testy tej 360.
Odpalamy konsolę. Na razie się uruchamia. Mam pendrive'a z Bad Update podpiętego. Sprawdzimy sobie, w jakim stanie jest technicznym konsolka, czy się nie przegrzewa. No i tak, mamy Jasperka. Sprawdzimy sobie tą forsę. Zobaczymy, czy nasz napęd jest sprawny. O, coś nie zabanglało. Jeszcze raz. Nie chcę tej kopii czytać, ale na kopiach mi wcale nie zależy. Sprawdźmy tylko tego derta. Zobaczcie, w poziomie czyta, kurde, bo ją przewróciłem. To laser do czyszczenia. Skoro w poziomie czyta, zobaczmy jeszcze pirata. No, widzicie? Za trzecim razem teraz pirata będzie czytał. Także laser jest już słaby. Na razie sobie sprawdzimy pady. Dobra, tu mamy tego. Tu mamy wszystko dobrze. Sprawdźmy tego drugiego. Tutaj też jest wszystko git. I sprawdzimy sobie tego czarnego. Czarny się połączył. No i tutaj też jest wszystko git. Dobra, pady sprawne. To włączę na chwilę chyba Wiedźmina i zobaczymy, jak się grzeje. A postanowiłem, że od razu zrobię RGH. Zrobiłem sobie tą metodą taką z Bad Update, czyli w Bad Update sobie pobrałem Nanda na pendrive'a, wrzuciłem na kompa, obrobiłem specjalnie, no i później wrzuciłem sobie już do konsolki, zalutowałem przewody i teraz zobaczcie, jesteśmy we wieśku i mamy ile? Około 42 decybeli. Zobaczcie, jakie są temperatury na moim chłodzeniu. 52 jest na grafice, 57 jest na procesorze, wentylatory chodzą na minimum. Jeden z widzów polecił mi takie diody w komentarzach i powiem wam, że teraz ten Jasper, no nie wiem, ale ten ma instabota normalnie, 2-3 sekundy startuje jak oryginał na RGH, także chyba będę zaczynał je stosować zamiast tych zwykłych. Padziki sobie odpicowałem, tak wyglądają, gałeczki wymienione, wyczyszczone, w miarę to chodzi. Tu jest drugi. Tutaj oczywiście laser musiałem wymienić, bo zacząłem go regulować, ale zeszedłem do 4 kiloomów i okazało się, że dalej miał problemy. I teraz sobie można wejść i zobaczyć, jak ładnie czyta płyty. Wymieniony laserek, odpalimy oczywiście tutaj tą forsę.
Widzicie? Teraz już nie ma problemu w pionie przeczytać. Można sobie ją uruchomić. Oczywiście wszystko śmiga jak tralala. No, konsolka przerobiona, padziki odpicowane. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie chodzi, cichutko. Jak na oczywiście Jaspera, chłodniutko. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zapraszam na zakładkę wideo, lajkujcie, komentujcie. Trzymajcie się, cześć.